Witam. Już jutro, czwartego września, zobaczymy premierę gry Hell is Us. Mm, Dość ciekawego tytułu, który chciałem opowiedzieć, yy, ponieważ ograłem demo, które zachęciło mnie nawet do sprawdzenia tytułu w najbliższym czasie, yy, ponieważ tytuł nie jest aż tak drogi i nie jest to gra triple A, co w sumie widać yy, od razu na pierwszy rzut oka, ale jest bardzo ciekawym tytułem. E, W demie możemy sprawdzić taki jeden mały chapter, jest to na oko dwie, dwie godziny rozgrywki, może dwie i pół, e, gdzie jest, jesteśmy zaznajomieni z prostymi mechanikami gry, takimi jak walka, eksploracja, mm, zapisywanie też, e, proste rozmowy. Ogólnie to, na czym ma się opierać ten tytuł, bo jest to tytuł, który nie posiada żadnych znaczników. I to jest bardzo ciekawy aspekt. O co chodzi? Chodzi o to, że w grze nie mamy żadnych znaczników, nie mamy pokazane, dokąd mamy iść. E, Jest tylko twoja ścieżka. Możemy pójść prosto w lewo, prosto w lewo, prosto w prawo. E, Nieważne gdzie pójdziemy, zawsze coś znajdziemy, ale to jest właśnie istotne w tej grze, że nie ma żadnej minimapy. I jest po prostu główne zadanie, zadanie główne i my mamy sami znaleźć odpowiedzi na to, yy, żeby ukończyć tą grę. I to jest bardzo ciekawy aspekt. Ale czy tak to wygląda? No, jeżeli... E, wydaje mi się, że demo pokazało, jak to będzie wyglądało i to nie jest tak, że mamy jakiś wielki open world i możemy sobie chodzić, gdzie nam się żywnie podoba, tylko są to bardziej takie małe lokalizacje, lokacje, tak jak mieliśmy na przykład w The Last of Us czy w Uncharted, że było po prostu większa nagle otwarta mapa i możemy pozwiedzać parę miejsc. No i tak samo jest tam właśnie, że w tym chapterze, który został zaprezentowany w demie, no to mieliśmy taką małą lokację, gdzie możemy sobie pochodzić i posprawdzać różne rzeczy, no i później była także druga, która także automatycznie zakończa jakby demo, ale też widać, że gra będzie się opierała właśnie na zmianie tych takich małych lokalizacji i nie będzie to tak, że mamy wielkie właśnie open world niczym w G T A i że możemy sobie chodzić, gdzie nam się żywnie podoba. E, gra ma oczywiście niewidzialne ściany, bariery, no i na przykład, e, żeby przejść e, dany etap gry, no to czasami trzeba przejść przez na przykład jakieś komnaty, a później się nam otworzy przejście, które było wcześniej zablokowane. E, taki prost, takie proste pomysły. Mi to się podobało. Najfajniejsze było to, że fajne jest to właśnie w tej grze, że mamy, mm, że przez rozmowy musimy sobie wywnioskować, gdzie się co znajduje. Na przykład e, To nawet już było tam pokazane w demie fajnie, że mamy zamknięte drzwi, no i musimy coś z tymi drzwiami, musimy je jakoś otworzyć. No i za tych drzwi słychać głos kobiety, która mówi, że siedzi już tutaj tydzień, potrzebuje pomocy, no i że chłop, który je zamknął, powiedział, że idzie do jakiejś doliny Jevila, czy jakoś tak to się nazywało. No i musimy sobie sami znaleźć, gdzie jest ta, ta dolina, bo nam gra nie powie, gdzie to jest, nie ma żadnego znacznika. No i krążyłem chwilę po mapie, ale nie znalazłem tego. Później znalazłem, że jest to gdzieś na mapie w innym obrębie i trzeba będzie się tam udać. No ale demo nie pozwoliło mi na sprawdzenie tego dalej. E, albo nawet już na sam start gry poznajemy dziadka, który mówi, że żeby dojść do e, tam jakichś żołnierzy, którzy nam pomogą, musimy podążać za e, dzwonkami, e, za dzwonkami porozwieszanymi w lesie. No i normalnie są dzwonki porozwieszane w lesie, które od wiatru dzwonią i jak będziemy iść e, ten, to się dostaniemy właśnie do tych żołnierzy. Bardzo ciekawe pomysły, takie proste, niezaawansowane, ale mi się to bardzo podobało. Gra nie jest tytułem triple A, bo nawet nie jesteśmy w stanie tam zniszczyć prostych małych skrzynek czy czegokolwiek. W sumie nic nie możemy zniszczyć, nawet nie ma żadnych konstrukcji yy, do niszczenia, że są jakoś oskryptowane. Na przykład było trzeba przejść przez jaskinię i jak wyszliśmy z drugiej strony, to nagle się przejście odblokowało i nie było żadnej animacji, tylko po prostu nagle jest rozwalone i tyle. E, więc no, więc nie ma co tutaj się spodziewać. No ale też g- tytuł sam w sobie nie jest drogi, choć mnie to zdziwiło, bo jak patrzyłem na internecie, to gra chodzi po sto osiemdziesiąt złotych w pudełku na PlayStation pięć i jest to na przykład na różnych takich sklepach jak Gamefinity albo nawet chyba R T V nawet miało taką ofertę, a natomiast jak patrzyłem na stronie PlayStation, no to jest to za dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc y, ciekawe czasy nastały, że nawet y, dystrybucja cyfrowa jest droższa niż pudełkowa. A moim zdaniem lepiej jest mieć gry w pudełku. No chyba że nie posiadacie napędu, to wtedy co innego. E, przed zakupem gry polecam wam spróbować to demo. Nie jest ono długie. Może was zaciekawi, może nie, bo to uważam, że to nie jest tytuł dla każdego, bo jest tam dużo rozmów, dużo dialogów, które trzeba przede wszystkim przeczytać, zrozumieć, o co w nich chodzi i później pomyśleć, gdzie co może się znajdować. Oczywiście pewnie jak gra wyjdzie, to będą różne solucje, żeby znaleźć jakąś tam część układanki, jakieś miejsce czy coś, jak znajdziemy to wcześniej. Pewnie będziemy wpisywać w internecie jakąś, na, jakąś frazę i nam od razu to wyskoczy, bo od razu coś takiego wyjdzie.
Główna fabuła opiera się na szukaniu rodziny, co to jest też ciekawym motywem. No i przede wszystkim, że gra jest w takiej formie jakby przesłuchania, które, że wydarzenia z gry już się odbyły i teraz jest przesłuchanie. To było bardzo fajne, bo jak umrzemy, to nie ma typowej cutscenki game over czy coś w tym stylu i trzeba od nowa, tylko jest nagle e, głos tego gościa, który nas przesłuchiwał i mówił: ty, <clears throat> ty chyba źle, źle sobie tutaj przypomniałeś to. Przypomnij sobie jeszcze raz. Mm, pewnie żeś coś pominął. No i to było akurat bardzo fajne. Podobały mi się takie pomysły, gdzie w grach nie ma typowego zgonu, czy jakichś typowych takich akcji, że jest wielki game over, czy coś, tylko takie są małe, fajne wstawki. Grę możecie jeszcze spróbować, demo jeszcze możecie zagrać, to dwie godziny. Może was zaciekawi, może nie. Przede wszystkim, o, i zauważyłem, że jest to także typowa gra, y, gdzie jest walka wręcz przede wszystkim, y, bo na start dostajemy miecz, a drugą broń, jaką tam dostaniemy, to były dwie siekierki. Więc i jest to taki trochę Souls-like, chociaż może nie do końca, bo w Souls-like'u nawet najsłabszy wróg jest wielkim zagrożeniem. Tutaj najsłabszy wróg występuje czasami w ilościach masowych, więc to nie jest tak, że oni są jacyś ciężcy. Pewnie na wyższym poziomie trudności są, ale na średnim, tak jak osobiście uważam, większość gier najfajniej się tak przechodzi na średnim, bo były moim zdaniem robione specjalnie pod ten tryb. Jest przyjemnie, nie są oni trudni, czasami wymagają jakiegoś pomyślunku. Są różne mechaniki, na przykład jeden wróg ma w sobie jakąś dziwną kulkę, którą e, trzeba najpierw pokonać, a później możemy po, z łatwością pokonać tego głównego wroga i jest taka nawet fajna animacja, jak wbija mu, jak rzuca mu miecz w serce, to, to też było bardzo fajne. No i mamy też takiego drona, który jest nam w stanie pomóc, żeby na przykład zablokować jednego wroga, no i wtedy z drugim możemy się łatwo rozprawić, a tego jednego blokuje i jak pokonamy pierwszego, to możemy zająć się drugim na spokojnie. Takie proste, fajne mechaniki. Eee, Gra wydaje się ciekawa, choć osobiście uważam, że można poczekać albo kupić ją kiedy indziej, jak będzie może tańsza, chyba że was bardzo zaciekawi, chyba że was bardzo zaciekawi demo i to, co teraz opowiadam, to sądzę, że nawet warto, bo cena nie jest wygórowana jak za taką grę. Uważam, że będzie dość długa ta gra z prostego powodu, bo będzie można się zgubić w tej grze. Zgubić w takim znaczeniu, że będziemy po prostu się mm, chodzić i pałętać po całej mapie, bo nie będziemy mogli znaleźć jakiejś prostej rzeczy. Więc dajcie znać. Miłego.